Witajcie, przyjaciele.
Kolejny, kolejny transport młodych gołębi. Już niektóre są młodsze, prawie do obswajania. Dużo, bardzo dużo fenkuli. Ferbarty, molemany, janzeny i, i, i krzyżówki. Patrzcie, jakie piękne młode. Może po kolei przelecimy te kosze.
Patrzcie, jakie piękne młodziki.
Zdrowiutkie, nic, nic. Ani grama lekarstwa, nic, nic. Nie tylko oni, ich rodzice, dziadkowie. To już jest u nas tradycją.
Tylko miks
Każdy, kto, kto nasze filmy ogląda, to wie, że tak.
mikstury Kulbackiego.
Niektórych musimy poprzekładać jeszcze, Przemku, bo tu napchane, a gdzie jest mniej, wiesz?
To potem się przełoży jeszcze.
To przełożyć.
Wszystko młode z tego roku.
Tu też jest pełno, widzisz? Aż, aż, aż.
No ja.
Musimy je przełożyć. Niektóre są starsze, młode, ale to nie szkodzi, bo ludzie chcą do rozpłodu. To prawie
A obswojać można, bo nas nic nie widzieli.
tak jest. Jakby ktoś jeszcze chciał. Takie młode to trzeba tydzień przytrzymać, tydzień przytrzymać i po tygodniu, po tygodniu można otworzyć. Chodzi o to, żeby on swoje miejsce w gołębniku znalazł. Stąd trzeba będzie coś przełożyć. Kolejne. Tutaj jest, w naszej kabinie jest dziewięć koszy. Około będzie sto osiemdziesiąt młodych. Może trochę więcej. O, tu jest więcej niż, niż dwadzieścia, gdzie jest mniej. Trzeba będzie jeszcze poprzekładać, wiesz? Ładne ptaszki, prawda? Proszę Państwa. Wygodnie sobie jadą, co wygodnie jadą. Zrobię postój, obrócę rynny, naleję wody, co wody i się napiją. Kolejne. Tu są chyba z aukcji, prawda?
Tu z aukcji. Z aukcji i tak na, na sprzedaż z aukcji.
Z filmu, z filmu, z filmu, tak. O, uważaj.
To jest super gołębie.
Wiecie Państwo, i nie trzeba żadnej tabletki, nie trzeba żadnych lekarstw, nie trzeba takich bzdur. Trzeba tylko wyselekcjonować zdrowe gołębie i później Wychodzą też zdrowe młode po nich. Zobaczcie, żaden tu nic nie psika, żaden nie, nie, nie drapie nosa, nic nie harczy.
Nie harcy nic, wszystko zdrowe. I bez tabletek.
I bez żadnego płynu, złotych środków. I tu jeszcze dziewiąty kosz. Też pełno. Około dwieście młodych będzie, około dwieście młodych. Część młodych idzie do Słowacji, część do Czechów, a zdecydowana większość do Polski. I to tak, proszę Państwa, dużo, dużo waszych mistrzów, co waszych mistrzów zamawia u nas gołębie. Zamówią sobie do rozpłodu. Co roku domawiają. Także czas, kolego, na ciebie. Co czas na ciebie. Twoi mistrzowie zamawiają, mają już te nasze gołębie. Czas na ciebie.
Auch du kannst unsere Tauben bestellen und großer Meister werden in Deutschland oder in Polen oder auf der ganzen Welt.
No, to już nie jest tajemnicą, że mistrz Polski, wicemistrz Polski, mistrz Śląska, mistrz Śląsk Południe, mistrz Okręgu Opole i mistrzowie różnych regionów i dziesiątki, dziesiątki mistrzów oddziału w Polsce mają nasze gołębie. A nie tylko tam, i we Francji, i we Francji, i w Anglii, i w Chinach.
W centrum w Polsce, w Łodzi i wszędzie.
Także cały pierwszy lęk, cały pierwszy lęk jedzie, jedzie ze mną do, do sprzedaży. Także jeżeli nam zostaną młode, to polotujemy w tym roku, ale jak nie zostaną, pier-, najpierw, najpierw, najpierw najważniejszy jest klient.
I tak pójdą w kosz. Der Kunde ist der Wichtigste.
Ważne, ważne, żeby, żebyś ty, kolego, nabywał nasze gołębie, żeby był zadowolony. Jeżeli nie masz jeszcze gołębi, a lubisz to,
I chcesz wreszcie coś wygrać.
to lubisz gołębie, nie musisz, nie musisz, nie musisz wcale mieć dużo, zamów sobie ze dwie parki, uciągniesz sobie po nich z dziesięć młodych i możesz sobie lotować i z dziesięcioma młodymi pewno mistrzem nie będziesz, ale, <laughs> ale, ale będziesz miał dużo uciechy. Pierwsze konkursy i nie trzeba mieć wcale dużo gołębi. Wówczas kupisz worek karmy, wystarczy ci na długo, nie zrazisz, nie zrazisz rodziny do siebie. Także, proszę Państwa, wasi mistrzowie już mają nasze gołębie i zamawiają. Czas na, na tych jeszcze niezdecydowanych. Co niezdecydowanych.
I ty możesz być mistrzem. Teraz wiesz teraz, skąd twój mistrz ma gołębie. To są przygotowane rodowody.
Specjalne dla was. Rodowody też zaznaczone tu kolorami, żeby pokazać imbret. Na przykład te żółte to, i to, to z ojca strona już była ta rodzina.
To znaczy, że już jest ta rodzina.
Tu jest na przykład czysty Jansen, Louis Jansen.
Mhm.
Wszystko dokładnie wydrukowane, pięć generacji. Zalane pięknie, że nawet możesz w deszczu to oglądać.
Rodowody są przygotowane, ale najpierw robię, robię, żeby sobie mniej roboty narobić, to popiszę wszystkim, komu co wysłałem, a później wracam do domu, to do kopert i adresy i się wysyła, żeby nie było pomyłek, bo jednak przy, przy, przy wysyłaniu, przy, przy ładowaniu w skrzynki do kuriera jest można, są pomyłki, a później telefony i tak dalej, a tak to,
Wysyłamy to wszystko. Specjalnie papier taki zamówiłem, że co nie można podrabiać. Tego papieru nie dostaniecie. Formatu A cztery, wszystko pięknie zrobione.
że to jest,
A tu następny ordner.
żebym miał łatwiej szukać, to tam fenkule, tam kulbackie, tam pyklaki i tak dalej.
Na przykład ten jest tutaj ojciec. Jest bratem od sto dziewięć.
No ale dowody nie będziemy studiować, bo to by dużo, dużo czasu zajęło. Także ci, co dostaną teraz te gołębie, rodowody, rodowody dostaną, dostaną yy, szybciutko.
Po, pochodzenie potwierdzone.
Wszystko już jest przygotowane. Co przygotowane. Jeszcze poprzekładamy, gdzie, gdzie jest więcej, a mniej, żeby, żeby im było wygodniej, wiesz?
No patrzymy, przełoża pora.
Co wygodniej.
Tu jest trochę więcej ich. Te kosze są dobre, bo z góry można śmiało wrzucić. One też nie wyskoczą. Tu jest trochę za dużo.
Po co ma być w jednym koszu trzydzieści, a w drugim, a w drugim dwadzieścia czy piętnaście.
Patrz, jakie fajne wy... jak perełka. Sam raz do obswajania.
No dobrze, już tam dość, to zobacz jeszcze gdzie indziej, gdzie by tu liczy,
Tu jeszcze ich jest trochę więcej.
To to też myli, bo one wszystkie do tyłu uciekają, wiesz?
Dwa, cztery, pięć i dziewięć.
No dość, dość. Zobaczymy jeszcze kosz, który ten na dole może.
Tu jest luksus, a tu na dole.
Tam, tam może, czy nie? Czy tutaj.
Tu na dole jeszcze. Bo ja wszystko zaznaczyłem, zaznaczyłem dla ojca, żeby miał łatwiej wysłać od razu.
Niektóre już mają pozakładane, pozakładane plastiki.
Plastykami.
Te plastiki, te czerwone plastiki to są fenkule. To są fenkule. Na przykład. Inne mają niebieski, inne zielony. To dla mnie, żeby łatwo, łatwo, dość, dość, nie?
To zamówi parka, to, to patrzę na rodowód, jak to szparzyć, jak u nas najlepiej wyszło już.
Dobra, dobra.
I tak samo dla was też szykuję. My znamy już te gołębie, wiemy jak najlepiej pasuje.
Może do góry jak chcesz.
Tu jeszcze kilka można wyciągnąć.
Ale to tutaj daj do góry, do tych. O, proszę zobaczyć, gołąb ze stresem. Jakie fajne gówienko okrągłe. A przecież one mają stres, bo nigdy nie, nie byli jeszcze w koszu.
To nie. <laughs> W ogóle łapane nie byli.
W ręku nigdy nie byli.
Silne młode.
Jeden pan chciał ciemne, to muszę nie zapomnieć, żeby mu ciemne naszykować. No dość, dość sobie, dość.
Jeszcze jednego wezmę.
To wystarczy.
My do tyłu teraz poszli.
Dochowaj się dobrych gołębi, kolego, to tak samo. Patrz, jakie piękne ptaszki. Już młody, jaki wąziutki ogonek. Taki czysty, czysty dziób narościa, popatrzcie. Jak lalki te młode. Jak jest zadbane. Karma, warzywa, mikstura, jogurt.
Wszystko na świeżo róbcie. Nic butelek, z flaszeczek.
Tak jest, nic. I nic na zapas, nic nie zapas.
Już wymyślałem różne nazwy, Matrixy różne jak z kina filmu.
Tak. Bzdury tam. Słuchajcie, nie trzeba.
Bzdury.
To ma być zdrowe, selekcja zdrowych gołębi, czy zdrowych gołębi. To się, za, sami się państwo, za, ja zawsze mówię hodowcy, tu nie pomogą żadne proszki, żadne nic. Po prostu musisz... Tutaj coś dużo ich jest.
Bo one się fajnie rozluźnili, wiesz, czy ty? Mm. Jednego wezmę.
No to dość już.
Tak jest sam raz. Tego jednego tu wsadzę.
A tu na dół, tu, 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 tu. To jest dość.
Sam raz.
Po prostu musicie dojść do zdrowych gołębi, co do zdrowych gołębi. Gołębie, które sami widzicie Państwo, na przykład był lot, był niedziela, był lot, ciężki lot, a niektóre gołębie wasze już w poniedziałek są wesołe. Niektóre, ale reszta potrzebuje więcej czasu. Właśnie wy potrzebujecie gołębi takich zdrowych jak te, co zdrowych jak te. Takie gołębie po, po locie w poniedziałek są już wesołe. To wtedy takiego gołębia możesz przygotować na lot. Co przygotować na lot?
Tu z aukcji.
Na następne loty.
Szali, ciemne,
Na następne loty.
białolotki. Z aukcji naszej aukcja kropka kipa kropka be. Wszystko wysprzedane.
Taki gołąb, który przyjdzie z lotu i już następnego dnia jest wesoły, szybko się odbudowuje, to też można się po nim spodziewać wyników na drugi lot, co na drugi, na drugi lot, drugiego lotu. A taki, co przyjdzie wam i siedzi do środy, do czwartku śpi, no to w sobotę przy wkładaniu już na pewno nie jest odbudowany. Przez to trzeba gołębie zdrowe. Przede wszystkim najpierw każdy sportowiec to jest nie tylko talent, ale też wyjątkowy okaz zdrowia.
Ten białolotek, ojciec ma czternaście lat, najlepszy lotnik Niemiec. dwanaście, dwanaście, trzy razy pierwszy. Nasz, nasz pięćset, a matka czysta fenstra.
Zaroczniaka, tak?
Córka tego pstrego.
Mhm.
Zobaczcie sobie, nowa generacja Kulbackich. Ojciec czternaście lat. Teraz następnie lęk znowu mają. Dwa wyklute młode. I to gołąb, co wszystko sobie dał.
I ty możesz mieć takie gołębie. Nie musisz brać dziesięć. Weźmiesz sobie ze dwie parki, przyjacielu. Mały gdzieś gołębniczek sobie i zaniesiesz na lot dziesięć gołębi, ale zrobisz sześć konkursów, pięć, siedem, cztery. Różnie to bywa, jak, bo to też i wiatr robi swoje. Ale nie, żeby zawieźć na lot sto gołębi, zrobić dziesięć konkursów, to nie tędy droga. Co nie tędy droga. Popatrzcie Państwo, jakie fajne, zdrowiutkie. To widać, widać, widać. Wszystkie po kolei, co pokazywaliśmy Wam, to wszystkie wyjątkowe okazje zdrowia. I potem taki młody gołąb, który, który, który nie, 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 nie trzeba było mu dać lekarstw za młodego, to też on potem mu zostaje w tym gołębiu. Co zostaje, te zdrowie. Bardziej płodne są. Te młode, te młode, jak nie rozłączy je w maju, to one już będą jajka niosły. Naprawdę, ja wiem, co gadam. Bo znam nasze gołębie, bo, bo muszę pamiętać, jak dajecie lekarstwa, to też zabijają i płodność.
Tylko,
Lekarstwo zabija płodność.
tylko nie ciągnie, nie ciągnę po nich młodych.
Nie, nie, nie. Porozłączać w maju. Ci, co wezmą ją to do woliery, to w maju niech już porozłączają. Po co mają wam nieść jajka? Co, po co jajka?
Niech dojrzeją dobrze.
Tak.
I jako roczniaki fajnie możecie sparzyć je później. Na drugi rok.
To by było tyle. W drogę. Jedziemy.
Jeszcze masz e, okazję wysłać nam polskie obrączki, zaobrączkować.
A obrączki wasze też są tego koloru, podobnego koloru, także, także nie widać, nie, nie, nie będzie widać.
Bo te długie palce nie, wy, nie wykradną tego tak.
Tu jest parę na polskich obrączkach też, bo dali mi obrączki.
Następnym razem znowu mam zaobrączkowane kilka polskimi obrączkami. Jak sobie życzysz, kolego. I ja też nie trąbię, jak nie chcesz mówić, żeby, żebym mówił, komu dałem gołębie, to też nie powiem. Przecież zapłaciłeś za gołębie, to też wcale nie musisz trąbić, że masz od nas.
Następ...
My już reklamy nie potrzebujemy.
No przecież.
Każdy wie, że mamy super materiał.
Następny teraz był też krótszy. Będę te młodsze teraz wysyłał. To możecie śmiało później oswajać do lotów.
Tak.
To jest głoscze jeszcze.
Tak, tak. Za parę dni znowu pojadę, pojadę i, i, i typowo do lotu, co do lotu. Gołębie młodsze, prosto z gniazda, co, żeby jeszcze u was tydzień posiedziały w gołębniku, zanim wyjdą. Do, do w różne miejsca Polski, co w różne miejsca Polski.
Kiedyś ta rynna była przy środek, a tu teraz jest po boku porobione.
No nie, dobrze, to z dwóch stron, z dwóch stron mogą pić.
Żeby mogli z dwóch stron pić.
Z dwóch stron mają, mają.
Okej.
Rano dostali lekko strawną mieszankę, żeby, żeby do południa to sobie przetrawili. I w drogę. Może na następnym transporcie będą dla ciebie gołębie, kolego. Wszystko możliwe. Z dwóch parek można się dochować fajny materiał. I można wtedy robić szpicowe konkursy, nie dawcą konkursów, no i też wówczas nie zrazisz i siebie, i tobie się nie zrazi do gołębi, i rodzinie nie zrazisz, bo kupisz sobie worek zboża, masz na długo i jeden kosz zaniesiesz gołębi na loty jak człowiek i, i pół kosza konkursów.
Długo styknie i dużo czasu.
Raz więcej, raz mniej.
I łatwo na trening wywieźć, jak jedziesz gdzieś, jeden koszyk.
Ja. To by było tyle. Pozdrawiamy i zapinamy.
Jeden pan już zamówił u mnie parkę. Po tej parce pierwszy, drugi, trzeci i czwarty najlepszy lotnik w okręgu.
Hmm. To nie tylko to, ale ludzie już znają nasze gołębie, także no.
I czołówkę w Polsce, druga i tak dalej. To by było tyle. Pozdrowienia koledzy.
I w drogę.
Cześć.